Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, w szóstym odcineczku na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, z racji tego, że już jest prawie dwunasta, no jedenasta trzydzieści trzy, byliśmy umówieni y, na y, spotkanie. W poprzednim odcinku y, dzwoniłem do gościa, który ma do sprzedania teren pod budowę. Także my bez zbędnego przedłużania yy, udamy się teraz na te spotkanie. Poprzedni odcinek też pojawi wam się w prawym górnym rogu. Także możecie sobie w tą zakładkę tam kliknąć. A ja co? Palę mojego Passata i cisnę na te spotkanie, bo kurczę, powiem wam, nie chcę, żeby ten pan długo sobie tam czekał. Lewa wolna, prawa wolna, można jechać. Dobra, moi drodzy widzowie. <clears throat> Ja się zastanawiam, ile on będzie chciał za ten teren. Miejmy nadzieję, że mi starczy pieniędzy. czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcy trzysta dziesięć. Z racji tego, że tamten teren, który był, yy, który dostałem po dziadku. O, ten pan już czeka, widzę. Został sprzedany. Yy, sprzedaliśmy tamten teren za dosyć yy, ładne pieniądze. No i co? I w ten sposób kupujemy nowy. Ten teren będzie zagospodarowany. Na tym terenie pojawi, pojawią się nowe budynki, ale to po kolei w sumie. Także ja się z tym panem muszę tutaj teraz przywitać. Yy, witam serdecznie.
Witam pana serdecznie.
Yy, tak, proszę pana, yy, myśmy rozmawiali przez telefon yy, w, na temat kupna tego terenu. Pytałem się pana o cenę wcześniej, no ale yy, pan powiedział, że no gdy się spotkamy, to porozmawiamy o cenie. Więc ile by pan chciał za ten teren?
sto siedemdziesiąt sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dwa złote.
No dobrze, rozumiem.
Chcę za ten teren.
Czyli chce pan za ten teren sto siedemdziesiąt sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dwa złote. Także myślę, że wezmę ten teren yy, jak najbardziej, bo cena jest naprawdę dobra. Więc moi drodzy, ja się z tym panem tutaj teraz rozliczę i widzimy się po krótkiej przerwie. Także do zobaczenia za sekund pięć. Dobra, moi drodzy widzowie, ja już się tutaj z panem rozliczyłem. Tak jak pan powiedział, sto siedemdziesiąt sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dwa złote. Także super.
Także dziękuję panu bardzo.
Dziś na Szpakowie jest zlot samochodów z P R L u. Zapraszam pana na tą imprezę.
Yy, okej, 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 dobra, dobra, fajnie, dziękuję, yy, że pan mnie poinformował. Także ja się na pewno, z pewnością wybiorę na ten zlot. Także to by było na tyle. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia panu.
Dobra, moi drodzy, teren już jest nasz. Kurde, powiem wam, super. Ja teraz y, jadę do mm, firmy jeszcze jednej, ale to mm, dopiero później troszeczkę. Po tego pana żona chyba przyjedzie. Także ten pan sobie jeszcze tu poczeka na tym terenie, a ja co? Udaję się do domu. Yy, pozbierać wszystkie mm, potrzebne papiery. No i co? Oj, dalej, dalej. Pozbieramy wszystkie potrzebne papiery, podjedziemy do firmy, znaczy do firmy, do, do tartaku. O, tak, może lepiej będzie. Podjedziemy sobie do tartaku, yy, zamówimy sobie wszystkie potrzebne deski, belki i nie tylko, tak, aby ten teren, yy, móc już coś na tym terenie robić. Także co, moi drodzy widzowie, ja mm, ogarnę wszystko, co trzeba i my będziemy się już widzieli na tartaku. Tylko chwila, kurde. O Jezus, co za ciamajda. Wolę tak to zrobić. Dobra, to moi drodzy, ja idę po papiery i widzimy się już w drodze na tartak. Także do zobaczyska. Witam was po tej krótkiej przerwie, moi drodzy widzowie. Ja już jestem niedaleko tartaku, tak jak wspomniałem. O, już zresztą go widać. <laughs> Tak jak wspomniałem przed przerwą, że będę się tam wybierał, więc jestem. My sobie gdzieś tu samochód zaparkujemy i wtedy będę rozmawiał tutaj z właścicielem tego tartaku. Tutaj widzę niezły rozpiździel na tym placu mają, no ale cóż, to jest tartak, tu nigdy czysto nie będzie. Także ja gaszę sobie pojazd i lecę rozmawiać z właścicielem tartaku. Ale chwileczka. Mam nadzieję, że będą w stanie zrobić to szybko, chociaż ja i tak i tak na kwiecień to dopiero potrzebuję, także tam pół biedy, nie szkodzi. Witam serdecznie!
Witam, w czym mogę pomóc?
Wie pan co, ja potrzebowałbym u was złożyć takie jedno większe zamówionko, że tak powiem. Da się coś zrobić?
Tak da się zrobić, na kiedy pan by potrzebował, bo na chwilę obecną mamy sporo zamówień.
Wie pan co, yy, potrzebowałbym to gdzieś tak dopiero na kwiecień, myślę. Mm, ale kurczę, nie ukrywam, troszkę mi się śpieszy. Fajnie by było, jakby ten materiał już był u mnie na gospodarstwie, znaczy na terenie, gdzie będzie gospodarstwo. Yy, ale w sumie dobra, niech jest ten kwiecień tak jak było, tak jak panu powiedziałem. No chyba, że jest możliwość zrobienia szybciej.
O, na kwiecień dopiero to na spokojnie. Nawet możemy zrobić na listopad, to już pan zacznie sobie coś tam robić.
O kurde, na listopad nawet. To za miesiąc. No, powiem panu, pięknie, elegancko. Nawet by mi to pasowało, jeśli tak za miesiąc by udało nam się to zrealizować. A niech pan mi powie, jak wygląda cena u was, jak to wszystko później wygląda. Idzie się, nie wiem, jakoś dogadać do tej ceny?
Do ceny idzie się dogadać, przy większym zamówieniu będzie rabat na pewno.
O, no to świetnie, jak przy większym zamówieniu będzie rabat, to biorę od razu. Także ja składam zamówienie na długie deski, krótkie deski i te belki. Także tak po dziesięć sztuk wszystkiego na chwilę obecną. Później będzie jeszcze więcej. Także to by było chyba w sumie na tyle.
Dobrze, to jak będzie gotowe, to wyślemy do pana dostawcę to wszystko.
Tak, tak, to wszystko. Także dziękuję, do widzenia, do zobaczenia.
No to dzięki, do zobaczenia.
Dobra, moi drodzy widzowie, mamy to ogarnięte. Jest yy, okej. Mm. Także ja się obracam napięcie i uciekam na gospodarstwo. Powiedział nam pan z tartaku, gdy, że gdy będzie już to gotowe, to nam przyśle ciężarowy samochód z dostawca, przyjedzie z tym wszystkim. Krótkich belek na razie nie zamawiałem, zamówimy je troszeczkę później, bo te krótkie belki nie będą nam wcale potrzebne na chwilę obecną, no chyba że domówimy, ale to z czasem yy, przedzwonimy tutaj po prostu tylko, no i co? I nam dowi- dowiozą.
Pan już wie, co będzie robione na gosp-, znaczy na gospodarstwie. Co będzie robione, co będzie budowane. No i sam już wie, jakie ma materiały mi podrzucić. Także ja teraz lecę na teren, gdzie będzie stało gospodarstwo. Aj, oj, oj, oj. No i tutaj, kurde, powiem wam, że troszeczkę za szybko samochód mi zaczął skakać i byłaby zderzonko z drzewem. Także co, ja lecę teraz, tak jak wspomniałem, na ten teren, gdzie będzie gospodarstwo. Ja jechałem zupełnie inną drogą. Tego nie widziałem, czyli to jest tutaj ten cały zlot P R L-i. O kurde. O, ale fury, patrzcie. Ha, same, same duże Fiaty. No nieźle. I nawet ta stara taksówka. Dobra, y, nie ma na to czasu. O, jaką, jaki wóz strażacki mają, proszę. A ten teren nadal na sprzedaż, tak jak był. Nikt go nie chce. Znaczy, on został już sprzedany. Nowy właściciel tabliczki nie zdjął. No i dalej teren stoi na sprzedaż. Nie wiem, po co on to kupił. Nie mam pojęcia, nie interesuje mnie to. Ja już mam nowy teren, na który aktualnie się udaję. Wiem, że się powtarzam, przepraszam bardzo. Ale no jestem naprawdę... Kurde, ale lagi, sorry. Yy, tak podesk-, podekscytowany tym nowym terenem, że mógłbym na każdym odcinku go wychwalać, bo jest przeogromny. Dobra, to ja sobie może gdzieś ten samochód na chwilę obecną postawię tutaj, tak żeby nie przeszkadzał. I co, lecę po koparkę. Ja, mhm, nie polecę po koparkę. Wiem, że po koparkę muszę lecieć z buta, tylko muszę się to odsunąć, jak widzicie, bo coś temu panu z tej Skody tam przeszkadza. Dobra, już sobie postawię to auto tutaj na granicy, powiedzmy. Niech sobie tutaj stoi. Matko Bosko, postawi auto człowiek koło pod płotem, no to im przeszkadza, bo przejechać nie potrafią. Ach, ten cały ruch A I to porażka. Także ja udaję się piechotką po kopareczkę. Nie mam ludzi, którzy mogliby mi ją tu podrzucić. Dlatego też muszę wszystko robić sam. Jestem sam do tego, sam to wszystko robię, także troszeczkę to wszystko trwa. Nie moja wina. Po koparkę mam dosyć kawałek, także moi drodzy widzowie, Dobra, drodzy widzowie, zrobimy tak, że ja sobie yy, przewiozę te wszystkie, cały sprzęt na gospodarstwo i widzimy się po krótkiej przerwie. Także do zobaczyska, gdy już będę gotowy ze wszystkim. Dobra, moi drodzy widzowie, już mam maszyny wszystkie przywiezione na gospodarstwo. Oprócz tam kultywatora i pługu, ale to ja z tamtym właścicielem terenu sobie uzgodniłem, że sobie to zabiorę troszeczkę później, jak już tu będę miał gdzie te maszyny położyć. Bo na chwilę obecną, no to tutaj mało, mam mało miejsca, znaczy mało, mam dosyć dużo miejsca, ale no po co mam gdzieś to pod chmurką stać, tak? A u niego to tam, no to gdzieś tam stoi pod jakąś folią. Ale dobra, no mniejsza z tym, w każdym bądź razie my już zaczęliśmy kopać sobie fundamenty pod dom. Kurde, zajmie nam to dosyć sporo, tutaj to wykopać trzeba raz, dwa, no i będzie spokój, że tak powiem. Mm, bo być może nam ten materiał w tym listopadzie przywiozą, kto wie. No mi się tam jako tako z tym nie śpieszy, no ale wszystkie jednak te fundamenty to trzeba położyć, wszystko trzeba wykopać, odmierzyć co do milimetra, że tak powiem. No i co, moi drodzy, to by było w tym odcinku, myślę, na tyle, ponieważ nie chcę was tutaj zanudzać mm, tą y, robotą bezsensowną, znaczy bezsensowna może i nie jest ta robota, no ale y, to nie chciałbym was tu przynudzać, jak ja kopię, wybieram tą ziemię, przerzucam, no i bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Także, moi drodzy widzowie, do zobaczenia w następnym odcineczku, gdy już będziemy mieli jakąś część budynków postawioną. Także cześć, na razie, trzymajcie się!